Pan Andrzej Wnuk wywołał temat twierdzy, żeby się nie zamykać w murach twierdzy i tak weszliśmy na Starówkę. Zamość to nie tylko Starówka. To hasło bardzo często pada w tegorocznej kampanii wyborczej. Więc jaki panowie mają pomysł na zamojskie osiedla? Pan Andrzej Wnuk.
Mój pomysł jest wyrażony w programie i myślę, że w większości zamościan już znany. Otóż zamojskie osiedla cierpią na dwa braki. Braki w społeczeństwie obywatelskim, czyli w tym, żeby mieszkańcy tych osiedli poczuli się gospodarzami na swoim terenie i współdecydowali o tym, w jaki sposób te osiedla mają wyglądać, bo władza przychodzi i mówi, że w tym roku mamy tyle pieniążków, no to przeznaczymy na to, ale jak nie mamy, no to nie przeznaczymy. A druga ważna rzecz, no to kwestia infrastruktury na osiedlach. Jestem w posiadaniu takiego dokumentu, który powstał bodajże w 2010 roku i on miał na celu, jak to pan prezydent Zamoyski w swojej deklaracji programowej w 2010 roku powiedział, załatwić problem dróg w mieście. I tam było wyszczególnione, któreż drogi, w jakich granicach i na którym osiedlu trzeba wykonać. Kosztowało to bodajże 20 milionów złotych na ówczesne pieniądze. Jak ostatnio przeglądałem, tam były naprawdę ważne inwestycje, budowy dróg, ale też budowy ronda na ulicy Powiatowej, czy też remonty dróg na osiedlach. Z tych inwestycji zaplanowanych w 2010 roku udało się zrobić może 10, może 15%. Czyli tak naprawdę niewiele i problem dróg w Zamościu sam się nie rozwiązał. Trzeba wyjść z tym programem, budować te drogi, zwłaszcza że teraz nie będzie już pieniędzy z funduszy unijnych, a ze schetynówkami miasto sobie słabo daje.
Ale to z czego by pan te drogi budował? Bo to strasznie kosztowne.
Niestety z budżetu, nie wie pani, z budżetu miasta.
Znaczy, no drogie są drogi, mówiąc wprost.
Oczywiste. Oczywiste, tylko to trzeba robić systematycznie i w momencie, kiedy są takie naleciałości jak teraz, no to będzie trudno budżetowi udźwignąć te wszystkie rzeczy, ale ja mam plan. Chciałbym, żeby to robili więźniowie, żeby to robili skazani na pracę społecznie, żeby to robić w jak największym systemie gospodarczym po prostu.
No, żeby tak było, najpierw musimy sprywatyzować więzienia. To będzie chyba najlepszym pomysłem. Odnośnie osiedli. Jestem zwolennikiem budowania dróg na osiedli, całej infrastruktury osiedlowej. No oprócz takich rzeczy jak place zabaw, bo to place zabaw sobie powinni zagwarantować sami mieszkańcy osiedli, a nie miasto. Czyli drogi, tak? Trzeba budować. Natomiast z czego teraz? Przytoczę znowu budżet. Dochody w tym roku to są 350 milionów, wydatki 368. I teraz miasto musi zacząć oszczędzać. My, nasz ekonomista, właściwie z Stowarzyszenia Republikanów Marcin Wójcik, opracował całe wydatki miasta i tak dalej, bo znaleźliśmy oszczędności w budżecie na niecałe 30 milionów złotych. W przypadku, kiedy zaczniemy oszczędzać, to będą pieniądze na budowanie dróg, tak? Nie może być tak, że mieszkańcy, jak do tej pory Urząd Miasta zadłuża się, buduje jakieś drogi, teraz na przykład przed wyborami to jest widoczne, zadłuża się, buduje te drogi, no, jakieś poparcie chce jeszcze uzyskać, I zadłuża na przykład mnie, panią, nasze dzieci, wnuki. Tak jest, to jest niedopuszczalne. Miasto musi budować drogi, bo to jest obowiązek, natomiast musi to robić z oszczędzonych pieniędzy, a nie z kredytów.
A na czym by pan oszczędzał?
No proszę panią, na przykład likwidacja, znaczy nie likwidacja, przestaniemy dotować takie rzeczy jak chóry, orkiestry, prawda, symfonie, zlikwidujemy Straż Miejską, zrobimy pewną reformację oświaty w mieście, to znaczy, że część szkół przerzucimy na organizacje pozarządowe i to da nam oszczędności. Zrobimy ucięcia w administracji publicznej. Po prostu tam jest masa stanowisk, które jest zwyczajnie niepotrzebna, prawda? I to są główne takie punkty, gdzie można oszczędzić. Tak? No, pomocy polityce społecznej nie możemy oszczędzić, tutaj nie ma szans w Zamościu, żeby na tym oszczędzić. Natomiast na tych punktach, które ja wskazałem, na tym można oszczędzać, oszczędzimy. I no jeszcze jest jedna rzecz, na przykład kultura fizyczna, prawda? Mamy ośrodek sportu i rekreacji, do którego musimy co roku dopłacać ponad 3 miliony złotych. Dziękuję.